Informacja o rozwodzie Dariusza Wieteski zrobiła spore zamieszanie w mediach. Fani aktora, którzy przez lata podziwiali jego małżeństwo, traktowane jako wzór zgody i stabilności, odczuli prawdziwy szok. Dariusz Wieteska, po dłuższym milczeniu, postanowił podzielić się swoimi odczuciami. Przyznał, że myśli o rozstaniu towarzyszyły mu już od dłuższego czasu. Minęło ponad dwa lata, odkąd światło dzienne ujrzała wieść o rozstaniu Urszuli Zawadzkiej i Dariusza Wieteski. Plotki o kryzysie w ich związku zaczęły krążyć dużo wcześniej, ponieważ para przestała pojawiać się razem na publicznych wydarzeniach, a także unikała komentarzy na temat przyczyn tego stanu. Z czasem okazało się, że Urszula przestała pełnić również funkcję menedżerki swojego męża. Mimo to, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawiła się iskierka nadziei, gdyż nie ustalono jeszcze terminu pierwszej rozprawy rozwodowej. Niestety, kilka miesięcy później, w maju, Zawadzka potwierdziła w wywiadzie dla Faktu, że rozwód się odbył. Rozwód Dariusza Wieteski stał się oficjalny trzydziestego kwietnia, a wydarzenie to zdominowało nagłówki. Plotki, że to Dariusz chciał zakończyć małżeństwo, szybko obiegły media. Darek miał trudności z Ulą, która była bardzo zazdrosna i jednocześnie jego menadżerką, co sprawiało, że czuł się przez nią stłamszony. On zawsze był pełen życia i otwarty, podczas gdy ona tworzyła dystans w ich wspólnym towarzystwie, relacjonował anonimowy informator. Długo milczący o swoim życiu prywatnym aktor, w listopadzie ubiegłego roku w końcu podzielił się swoimi przemyśleniami. Rozwód to coś, co dotyka wielu osób. Nie będę na siłę szukał miłości, mówił w wywiadzie dla Życia na gorąco. Teraz, w wieku czterdziestu ośmiu lat, Wieteska wydaje się odnaleźć spokój. Teraz żyję tak, jak chcę i czuję się z tym dobrze. Mam jeszcze wiele marzeń do spełnienia, wyznał w rozmowie z Twoim Imperium. Zaskoczenie wywołał kilka tygodni później, pojawiając się na gali TikTok Awards dwa tysiące dwudziestego czwartego u boku rosnącej w popularność piosenkarki i influencerki. Aria Martel skutecznie wzmacnia swoją obecność w mediach społecznościowych, przyciągając tłumy obserwujących. Na Instagramie ma ich już ponad sto sześćdziesiąt tysięcy, a na TikToku nawet czterysta pięćdziesiąt tysięcy.
Ostatnio celebryci podzielili się wspólnym zdjęciem, co wywołało spekulacje o naturze ich relacji, której nie zdecydowali się jeszcze wyjaśnić. W kontekście własnego życia osobistego, Dariusz Wieteska ponownie odniósł się do swojego poprzedniego małżeństwa. Miałem przekonanie, że nasz związek przetrwa do końca życia. Jednak z czasem okazało się, że mamy różne priorytety, co ostatecznie doprowadziło do rozwodu, zwierzył się w programie Ja Wysiadam. Dodał, że na finalizację sprawy rozwodowej musiał czekać dwa lata z powodu długich kolejek w warszawskich sądach, co nie miało związku z próbą ratowania związku, a jedynie z przeciążeniem instytucji. Życzę mojej byłej żonie, by znalazła spełnienie w tym, co kocha, a ja sam szukam czegoś innego. Marzę o założeniu rodziny i posiadaniu dzieci, mówił otwarcie. Wieteska wspomniał, że pragnienie założenia rodziny towarzyszy mu od czasów szkoły średniej. Już w klasie maturalnej czułem, że chcę mieć rodzinę. Wierzyłem, że to da mi poczucie realizacji jako człowieka. Po latach nadal tak myślę, przyznał. Obecnie skupia się na projektach zawodowych i aktywności sportowej, dodając, że miłość sama przyjdzie. Przeszłe doświadczenia i duże zainteresowanie mediów sprawiły, że Wieteska jest teraz bardziej powściągliwy w dzieleniu się szczegółami swojego prywatnego życia.